Witam klasy ósme na lekcji informatyki, podstawy tworzenia stron internetowych, język H T M L, no, ten język znaczników. Krótki, krótki wykładzik, jak to zrobić. Pierwsza rzecz, zakładacie sobie na pulpicie jakiś katalog, na przykład nowy, nowy katalog, folder, tak, pod tytułem na przykład W W W, czy tam moja strona, cokolwiek. I tu do tego katalogu wrzućcie ten kod do analizy, który Wam tam dałem do pobrania. Otwórzcie sobie ten kod do analizy, no i tu trzeba go przeanalizować. Na początek yy, trzeba go zapisać odpowiednio, bo to jest zwykły tekst, dokument tekstowy, więc dajemy, otwieramy to jeszcze raz i tym razem zapisujemy to jako, zapisz jako, i teraz już tutaj musimy dorzucić koniecznie H T M L, czyli żeby to nie był tekst, tylko jest język H T M L. I tu musimy nie dokument tekstowy, tylko wszystkie pliki. Kodowanie ANSI może być, kod do analizy H T M L, czy tu możecie dać już, o, może zmieńmy nazwę na, mo-, na moja strona, tak, albo jeszcze lepiej na indeks, bo to taką główny, główny plik z wszystkich stron nazywa się indeks H T M, H T M L, więc tak byłoby jeszcze lepiej, nie? No i w tym momencie mam to samo, co tu, tylko zapisane jako indeks. No i odpalam to i widzę, odpaliła się moja strona, tak, tu jest temat, nie, to co, to co tam jest. Tu damy akapit, tekst wyśrodkowany i przeanalizujcie właśnie, jak działa, gdzie ja mam to drugie, tu. Jak działa każda linia. Przeanalizujcie, zobaczcie, że to wszystko się ze sobą pokrywa. Tekst wyrównany do lewej, to tutaj macie, to tak jak tam już tłumaczyłem na poprzedniej lekcji, albo jeszcze raz powtórzę. Zaczynamy od H T M L, zamykamy H T M L. Potem nagłówek, head, zamykamy head. I tu jest tytuł, ten tytuł właśnie jest tutaj. Tytuł. Gdy, gdy zmienię tytuł na, na moja strona, albo wy tam coś znajdź, swój temat wymyślcie, o, o czym chcecie tą stronę. Tu będzie moja strona, to wtedy zmieni się to na moja strona, tutaj tytuł. Więc head to jest nagłówek, to jest to. Potem jest body, czyli body i tu zamykamy body. Zawsze musi być otwarcie i zamknięcie z takim hashtagiem, backslashem, czy jak to się nazywa. Tak. Body i w tej, tutaj jest cała, cała strona. I co tutaj mamy? No, mamy paragrafy, czyli tu mamy po prostu zwykły tekst. Breaki nam łamią linię. Trzeba zobaczyć, bez breaka się to nie połamie. Tu wyrównany do lewej, czyli align Left, align right to do prawej, bądź center też można dać. Bold to wytłuszczany, znowu tu mamy breaka. Lista wypunktowana to list, więc tu takie dwa, dwa punkciki i tu widzimy tutaj te dwa punkciki się zrobiły. No i link do strony, no to jest taka, tutaj musicie tak dokładnie napisać, a potem href równa się i potem w cudzysłowie ma być strona skopiowana z, z tytułu przeglądarki, po prostu z jakąkolwiek strony, czy YouTube'a chcecie, to YouTube, tu klikacie, zapisuj i, i mamy, nie? E, to by było to. I potem z tym obrazkiem. Tu jakiś obrazek chcemy. Jeżeli damy image source, źródeł, źródło tego obrazu jest bez żadnej ścieżki, na przykład C, dwukropek tam, yy, obrazy i tak dalej, to, to musimy ten obrazek, jak bez ścieżki jest, musi być w tym samym katalogu. Nie mamy go. Więc yy, obrazek ma być wyśrodkowany, czy tam damy, damy do, go do prawej, damy go do prawej. Yy, I tu napisałem, że, co, że ten obrazek tu musi być. No to znajdźmy jakiś obrazek, ja tam jakiś swój obrazek naszykowałem. Ten obrazek, dobrze by było go tam jakoś przy, przyciąć. Zmień rozmiar. Ja tam sobie dałem na przykład czterysta na dwieście, ale jak dacie z komórki, to to będą olbrzymie obrazy, więc trzeba go przyciąć tak, do takich właśnie rozmiarów. Kilkaset najwyżej punktów. Wysoka, po co wysoka? pięćdziesiąt procent wystarczy. Tak, i, i teraz gdzie go damy, to może tu już od razu do W W W damy obrazek J P G, gra, wszystko zapisujemy i ten obrazek już tu mamy, nie? Na mojej, w tej paczce W W W. To jest ten obrazek i w tym momencie ten kod już nam się tutaj do tego obrazka, gdzie to był ten obrazek? Tu. On już ma, ma go, więc wyświetli. Przedtem był, przypominam, pusto było, nie? Gdzie to był? Tu było pusto, nie? Taki tu obrazek i, i nic nie było. I w tym momencie jak zapiszę to, tylko muszę pierw to zapisać, bo jeszcze nie zapisałem tych, tych zmian. No, znowu muszę to zapisać jako najlepiej, to tutaj zawsze się ten tekst pcha, więc trzeba dać wszystkie pliki. O, albo łyknąć tego, indeks, zapisz, on zapisze, zamienić, tak. No i teraz, teraz odpalimy indeks. O, i teraz jak widzicie, już jest to moje zdjęcie tutaj. Ja tak a propos, biliśmy rekord gitarowy pierwszego maja, osiem tysięcy gitarzystów online grało Hey Joe, Hey Joe.
Hendrixa. I zrobiłem sobie takie zdjęcie, bo trzeba było tam wysłać. Także to zdjęcie już się pojawiło. Teraz y, trzeba jakąś podstronę dać. Tu, tu jest tabelka, tabelkę, no to tą tabelkę sobie już tam zróbcie tak jak jest, tylko zamiast komórka dwa, to tam trzeba coś napisać, nie? Jakiś, jakąś treść. No i teraz mamy do podstrony. Podstrona H T M akurat, bo może, może też być H T M skrót zamiast H T M L. I, i tutaj będzie taki link, tu potem jest treść i, to, i nam się, zobaczcie, co nam się wyświetli, jeżeli to odpalimy. Patrzcie. Już jesteśmy tu, na tej wersji, tu było bez obrazka, tu z obrazkiem. O, i widzicie, i tu jest link do podstrony. Nie widać nic innego, tylko tą treść. Tu link, tu kliknij do podstrony, nie? Tak jak było, tak jak było tu. Tu kliknij do podstrony, tylko to widać, a, a ten kod jest schowany, nie? E, dobrze, no to musi być podstrona H T M, nie mamy jej. I teraz jak kliknę, nie ma. Nie znaleziono pliku, nie? Widzicie? Bo, bo po prostu w tym katalogu, co tu jestem, nie ma. Jest tylko indeks, jest mój obrazek, ale nie ma podstrony, więc trzeba taką podstronę stworzyć. Dajemy prawy klik, nowy, nowy dokument tekstowy i on się musi nazywać podstrona, bo tak tam dałem. I teraz no, teraz nic nie zrobię, dopiero jak wejdę w tą podstronę i tu dam jakąś treść, tam sobie coś dacie, obrazek, jakiś, jakiś ten, no oczywiście jak tak napiszę, to nie będzie tego, muszę dać tutaj jakiegoś breaka i wtedy nam tutaj będzie jakaś tam, jakaś treść ładnie widoczna, nie? Potem znowu dam breaka, tak, i tutaj jest trzecia linia, nie? O, teraz dopiero jak sobie to zapiszę jako, i znowu się muszę tu zmienić na wszystkie pliki. Teraz muszę tu dać H T M, tam było, przypominam. U T F chyba lepiej ANSI dać, zapisz. Tak, i teraz widzimy, już jest podstrona. Tu jest ta, tu jest ta. Nie? Podstrona H T M. Jak odpalę, no to jest tutaj. No czemu nie ma tamtej linii trzeciej? Hmm. Dobra, zaraz to obczaimy. Dlaczego nie ma? Bo przecież to było to. A tu jest w ogóle puste. Okej, no dobra. To możemy edytować. Otwórz za pomocą notatnika.
A, bo tu mi się dał znak zapytania. A, dlatego takie coś. A ma być takie coś. Dobra, i to, no i teraz znowu z tym zapisaniem. Yy, zapisz, ciekawe, teraz może już zapiszę normalnie. Dobra, zapisałem normalnie. O, i teraz nam ta trzecia linia tu wskoczyła elegancko. Dobrze, no i sprawdzamy. Sprawdzamy, odpalam główną stronę. Główna strona z moim zdjęciem. Tu był link do, do Gazety Wyborczej na przykład, czy jakiejś innej tam tacie. I teraz pod stronę klikamy i już jest, nie? Cofamy i mamy to. Klikamy, to było to, a tu mamy podstronę i już to zaczyna jakoś wyglądać. Tutaj oczywiście wy coś dorzucicie. Tylko zamiast kliknij do podstrony, to na przykład tu będzie, że a więcej informacji o tym czymś, co piszecie, nie wiem, o, o swojej ulubionej grze, o swoim ulubionym jakimś hobby. Tą stronę możecie zrobić, no to tu będzie oczywiście, jak chcesz dowiedzieć się więcej, kliknij tu, nie? I wtedy klikamy tu i tu mamy więcej informacji na dany temat. Tak, tak to działa, dobrze? Zróbcie mi coś, coś fajnego. Fajnie by było, jakby to była wasza autorska jakaś historia, jakimś waszym prywatnym zdjęciem. Możecie go troszkę dać, pomniejszyć, powiększyć, jak tam chcecie. Jak nie, no to róbcie coś, no ale swojego, nie, nie zżywajcie tam z neta. Przypominam, jeszcze obejrzymy to, zbadaj. Widzicie, tak, tak wygląda cała ta strona. Tak wygląda wszystko tutaj, obrazek, wszystko podświetlone. To, to, tabela, nie? Tak to wszystko teraz czytelnie, ładnie porobione. Dobra, to czekam na wasze fajne prace. Bye, bye.